Hej, ja jestem Nasuto, witam was na moim kanale, a dzisiaj przybliżę wam dinozaura, jakim jest Lokiceratops rangiformis. Lokiceratops rangiformis był centrozaurynem blisko spokrewnionym z Albertaceratopsem i Medusaceratopsem. Żył siedemdziesiąt osiem milionów lat temu w Montanie w Stanach Zjednoczonych w formacji Judith River. Jego szkielet został znaleziony w dwa tysiące dziewiętnastym roku przez Marka Ittmanna. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym został przetransportowany do Muzeum Ewolucji w Knuthenborg w Danii, gdzie jest dostępny dla naukowców. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku został opisany przez grupę paleontologów pod przewodnictwem Marka Loevana. Opowiedziałem już o historii szkieletu, a teraz powiem, co zawierał. A więc Frederick, bo tak został nazwany szkielet, posiadał dość kompletną, lecz rozczłonkowaną czaszkę, kręgi szyjne, prawą łopatkę, kość kruczą, obydwie kości kulszowe, kość krzyżową, dwa kręgi ogonowe i jeden szewron. Frederick, kiedy umarł, był osobnikiem dorosłym. Według szacunków miał sześć przecinek siedem metrów długości przy wadze pięciu ton. Charakteryzował się strukturami na kryzie, konkretnie dwiema kośćmi, które odchodziły od kryzy i zawijały się w półkole. Pomiędzy tymi kośćmi znajdowały się różki. U Frederika jeden różek był znacznie większy od drugiego. Nie spotkałem się z taką informacją podczas mojego researchu, ale być może to przez ten różek jego czaszka była asymetryczna. Tak jak wszystkie ceratopsydy, był roślinożercą. Żył w formacji Judith River, w której oprócz niego żyły bardzo ciekawe dinozaury, takie jak Medusaceratops, bliżej niezidentyfikowany gorgozaur, daspletozaur, a z niedinozaurów to bardzo dobrze znany graczom D L krokodyl Deinosuch. Oprócz Deinosucha i tamtych dinozaurów, które już wymieniłem, żyło tam naprawdę wiele dinozaurów, ssaków, gadów, płazów, ryb, ale nie wymienię ich wszystkich, bo byście siedzieli tutaj godzinę. Nazwa Lokiceratops pochodzi od połączenia dwóch słów, imienia Loki, czyli imienia nordyckiego boga psot i ognia, oraz greckiego słowa ceratops oznaczającego rogatą twarz. Natomiast epitet gatunkowy Rangiformis pochodzi od rodzaju reniferów Rangifer, które słyną z asymetrii swoich poroży. Przez to, że Lokiceratops jest stosunkowo nowym odkryciem, nie pojawił się jeszcze w żadnej grze ani filmie, chociaż mamy zapowiedzi, że pojawi się w nowej odsłonie gry Jurassic World Evolution, konkretnie w trzeciej części. Będzie tam jednym z dinozaurów, którego będziemy mogli hodować w naszym parku. To już wszystko, co dzisiaj dla was zaplanowałem. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego. Do zobaczenia.